Cenna przed Panem śmierć Jego wyznawców. I już ten refren tego psalmu dzisiejszego mógłby nas trochę, mógłby wzbudzić nas trochę taki bunt, takie pewne niezrozumienie. Ten psalm jest zupełnie niewspółczesny i taki troszkę też właśnie nie dzisiejszy, bo jak to jest możliwe, że śmierć poniesiona dla Pana Boga jest czymś, co miałoby być czymś cennym, czymś, czym się można chwalić. A jednak tutaj psalmista mówi i zachęca nas do takiej modlitwy, która nam przypomina o tym, że Pan Bóg przyjmuje ofiarę swoich wyznawców. Tak robił zawsze w historii Kościoła. I to jest takie pytanie też do mnie, nie wiem, być może sobie też takie zadajesz dzisiaj, że nie warto uciekać przed składaniem ofiar Panu Bogu, chociażby takich duchowych, bo wiadomo, że dzisiaj w Polsce, bo wiadomo, że w innych krajach jest, jest tutaj różnie, ale raczej śmierć z powodu wiary nie jest w Polsce, całe szczęście, czymś codziennym. Ale czymś codziennym także w Polsce może być takie codzienne ofiarowywanie Panu Jezusowi swoich trudności, jakieś takie znoszenie jakichś też cierpień dla Niego. Bo nie chodzi tylko w tym psalmie, myślę, o śmierć fizyczną, ale śmierć duchową. Bo ten, kto na serio wierzy, może być czasami w jakiś sposób e, uśmiercony przez otoczenie. Może być uśmiercony przez to, że będą się z takiej osoby śmiali, będą wytykać ją palcami. Jesteś chrześcijaninem, katolikiem, no to jesteś trochę naiwny i zupełnie nieżyciowy, nie dzisiejszy. Ale psalmista potwierdza, że warto ofiarowywać się dla Pana i że w oczach Pana cenna jest śmierć tych, którzy w Niego wierzą. Śmierć w sensie duchowym. I o tym pamiętajmy przy tym dzisiejszym dniu, że cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców.